Możemy? Kameruje się? Szczęść Boże, kochani, witajcie w tym wielkim dniu, kiedy wspominamy setną rocznicę urodzin Świętego Jana Pawła II. Słowo w takich dniach też nabiera jakiegoś wyjątkowego znaczenia, a słowo, o którym dzisiaj się modliłem, to pośle. Ta modlitwa moja dzisiejsza zeszła na takie bardzo przyziemne tory, pomimo wielkiej rocznicy i pomimo słowa, które posyłać, posłać Jezus mówi: Pośle Wam Ducha, nieraz posyłał apostołów, to to, to słowo mogło, mogło mieć ogromne także konotacje takie duchowe, Ewangelizacyjny, i tak dalej, no ale w modlitwie poprowadziło mnie do bardzo przyziemnych przestrzeni, jaką jest sytuacja, w której coś chcemy posłać, coś chcemy wysłać. Potrzebujemy wtedy jakiegoś pośrednika, albo robimy to za pomocą poczty, albo robimy to za pomocą kuriera, albo odbieramy paczkę na przykład w wyznaczonym miejscu, punkcie sprzedaży, czy paczko macie. No i wiem, że nie, nie godzi się sprowadzać do takich, do takich poziomów temat wysyłania nam Ducha Świętego przez Jezusa, ale Jezus, kiedy mówi, że pośle nam Ducha Świętego, to chciałbym, abyście dzisiaj, modląc się tym słowem, zobaczyli, spróbowali zobaczyć, w jaki sposób On do Was przychodzi, w jaki sposób Duch Święty do Was przychodzi? Czy dzięki temu, że zostaje, zostanie nam dostarczony w cudzysłowie pocztą, czyli może być w naszym życiu taki listonosz, taka osoba, która przynosi nam Ducha Świętego. Słuchajcie, Matka Boża na jednym z takich wizerunków jest tą, która jest nazywana przynoszącą Ducha Świętego. Może widzieliście wizerunek, ikonę taką Matki Bożej, gdzie na rękach trzyma głębicę. To jest właśnie ikona, która mówi, że Matka Boża jest przynoszącą Ducha Świętego. Może jest w Waszym życiu ktoś, kto jest takim, przynoszącym Ducha Świętego. Jezus go wysyła, a dzięki te, tej osobie otrzymujecie tego Ducha Świętego. Znaczy ta osoba wręcz przynosi wam tego Ducha Świętego, ogłaszając dobrą nowinę oczywiście o Jego, o jego przychodzeniu. Yy, może też być tak, yy, że, yy, że yy, te, ten Duch Święty, no... Bez jakiegoś Waszego większego wysiłku, yy, przychodzi do Was, yy, do Waszego życia, do Waszego domu, do Waszych miejsc pracy, yy, rodziny, odpoczynku. No i możemy Go dostrzec, wręcz, wręcz pukającego do drzwi. Czyli taka silna obecność Ducha Świętego, którą rozpoznajemy w naszej rzeczywistości. Ducha Świętego, który Wysłany przez Jezusa, przychodzi w naszą rzeczywistość i możemy go, yy, możemy go odkryć. I yy, yy, yy ostatnia rzecz to yy, wybaczcie to skojarzenie z tym paczkomatem. Ale broń Boże, nie, nie myślcie tutaj o paczkomacie, tylko chodzi mi o miejsce, gdzie my tego ducha świętego możemy yy, zabrać w cudzysłowie, możemy się nim napełnić. I tutaj. Na modlitwie przyszła mi oczywiście przestrzeń kościelna, świątyni, w której jest najświętszy sakrament, w której możemy modląc się, napełniać się Duchem Świętym i mocą, możemy go zabrać dosłownie, zabrać po liturgii i zanieść, zanieść do domu. Więc, kochani, wy, wybaczcie, że tak dzisiaj na, na takie n, n, no, ludzkie niziny i taką rzeczywistość bardzo n, przyziemną przeniosłem to wysyłanie Ducha Świętego przez Jezusa. Ale no, skoninąd mamy być tymi, którzy twardo chodzą po ziemi, a serce mają przy Panu Bogu. I myślę, że tak właśnie jest w rzeczywistości Ducha Świętego, na którego czekamy. Rzeczywistości, w której Jezus nam wysyła Ducha Świętego, a my w naszym życiu odkrywamy i tych, którzy nam go przynoszą, i Ducha Świętego, który przychodzi bezpośrednio do nas i możemy go odkryć w różnych przestrzeniach i momentach życia, a także te miejsca, w których możemy Duchem Świętym się napełniać. I tego Wam z całego serca życzę i na tę drogę przyjmowania Ducha Świętego. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, mogący ojciec i Syni duch święty. Amen. Zostańcie w Bogiem.